Witam Państwa ponownie. Znamy wiele historii o matkach poświęcających się dla swoich dzieci, ale niewiele jest przykładów teściowych, które zrobiłyby to samo. Dziś przedstawiamy teściową, która walczyła o swojego zięcia i nigdy się nie poddała, nawet kiedy wydawało się to sprawą całkiem beznadziejną. Wspierała go, póki jego serce, umysł i życie nie zostały wyzwolone.
Mamo, ja jestem naprawdę przerażona.
Co się stało?
Bob zwariował, mówi, że spali dom, a sam się zabije. Myślę, że on może to zrobić.
Daj spokój, Suzy.
Ja po prostu się przeraziłam, musiałam stamtąd uciec. Powiedziałam mu, że jadę zobaczyć, jak się czujesz.
Wiesz, co on teraz robi?
Nie, nie, ale jak wróciłam do domu, to się pakował.
Pił?
Bez przerwy. Dzisiaj przyszły papiery rozwodowe, zobaczył je i kiedy wróciłam do domu, wybuchnął. Ja nigdy go nie widziałam w takim stanie.
Zadzwonię do pastora, może on go jakoś uspokoi.
Mamo, nie możesz tam jechać. Pastorze, rozmowa z nim nie ma sensu, nie kiedy jest w takim stanie.
Czy zachowywał się kiedyś agresywnie?
Jak sobie wypił, ale ostatnio pił na okrągło.
Mhm.
Nie mogłam już tego znieść, więc wystąpiłam o rozwód.
Już tyle lat modlę się za niego.
On się nie zmieni, bo on się nie chce zmienić.
Dla Boga nie ma rzeczy niemożliwych, Suzy. Dwa lata temu zawarłam z nim układ, że ile razy obudzi mnie o drugiej w nocy, będę się modliła za Bobiego.
No i co?
I co noc Bóg budzi mnie o tej porze.
Ale Bobiemu twoje modlitwy jakoś nie pomagają. Z nim jest coraz gorzej.
Nie wiesz, jak działa Bóg i co dla nas robi. Czytałam w Biblii, że nawet kiedy człowiek śpi, Bóg mówi do jego serca i powstrzymuje duszę przed zgubieniem.
A pamiętasz, gdzie to jest napisane, Lorin?
W księdze Hioba, rozdział trzydziesty trzeci, wiersze czternasty osiemnasty, znam je na pamięć.
Mhm.
Boże, nie! Zastrzelił się!
Nie idź tam, Suzy!
Ale muszę, mamo!
Twoja mama ma rację, Suzy. Trzeba zadzwonić na policję i niech oni się tym zajmą.
Bohater naszej dzisiejszej historii jako nastolatek wpadł w złe towarzystwo. Jego ambicją stało się pić równo ze starszymi kolegami. W wieku dziewiętnastu lat pił już codziennie i był na najlepszej drodze do tego, żeby stać się alkoholikiem. Jakie konsekwencje ściągnął przez to na siebie i kto tak naprawdę nigdy z niego nie zrezygnował, dowiemy się z dzisiejszej audycji. Prawdziwa historia Boba Shorta już teraz w Wyzwolonym.
Ciągle pamiętam, kiedy pierwszy raz spotkałam Boba. To było w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym drugim. Zapukał do drzwi i zapytał o naszą córkę, wówczas szesnastoletnią. Przyjaźnili się już od wielu lat, a kiedy Suzy była w trzeciej klasie szkoły średniej, na poważnie zaczęli ze sobą chodzić.
Dzień dobry, pani Lowly.
Możesz mówić do mnie, Topi. Suzy będzie za minutkę.
Dzisiaj taki piękny dzień, że aż złożyłem dach w samochodzie.
<laughs> Nie ma to jak kabriolet, nie? Nieźle w nim razem wyglądacie.
Z powodu tych rudych włosów.
<laughs> No właśnie. Jak tam rodzice przyzwyczaili się już do życia tu na wsi?
Oni tak, ale ja nie bardzo. Z kolegami widzę się raz na parę tygodni.
No ale tu przynajmniej nie ma tych wszystkich złych rzeczy, które są w mieście.
Nie wiem, co pani ma na myśli. W kłopoty można wpaść wszędzie.
<laughs> Masz rację. Hmm. Tylko Bóg może nas od tego uchronić. O ile ktoś zna Boga.
Tak, proszę pani. Moja mama chodzi do kościoła, ale ojciec nie.
Suzy mówiła, że pracujesz w fabryce zabawek.
Zgadza się, już pięć lat, ale niedługo dostanę chyba powołanie do wojska.
Cześć, Bob! Jestem gotowa.
O, świetnie wyglądasz. Miło było z panią porozmawiać.
Mnie też, Bob. Suzy, nie zapomnij o spotkaniu w kościele wieczorem.
Nie zapomnę, mamo. No i co, dostałeś ten awans?
Nie, ale dam sobie radę. O co chodzi właściwie z tym kościołem?
Taki rodzinny zwyczaj. <laughs> Mogę się umówić na randkę, ale potem muszę iść do kościoła.
Ja przestałem chodzić, odkąd skończyłem trzynaście lat, ale kiedyś mogę się z tobą wybrać.
No, my tam chodzimy, jak tylko drzwi są otwarte. Jestem już tym zmęczona.
<laughs> Tak. Religia wiele mi nie dała, podobnie jak ojcu.
Nigdy nie będę zmuszała swoich dzieci, żeby chodziły do kościoła.
Bob był o sześć lat starszy od Suzy, ale wyglądał na uczciwego i pracowitego człowieka. Lubiłam go. Zaręczyli się, a rok później poszedł do wojska. Kiedy przyjechał do domu na pierwszą przepustkę, bardzo nalegali, żebyśmy ustalili datę ślubu. Chcecie się pobrać, Suzy? Jesteś jeszcze taka młoda. Dlaczego nie poczekacie z tym, aż skończysz szkołę? To jeszcze tylko pięć miesięcy.
Chcemy się pobrać teraz, kiedy Bob jest na urlopie.
A po co ten pośpiech?
Podobno mają nas przenieść do Europy, Topi. Wolelibyśmy już wtedy być małżeństwem.
Mamo, proszę.
No cóż, ale musisz nam obiecać, że skończysz szkołę, inaczej się nie zgodzimy.
Obiecuję.
Suzy, chodź na chwilę do kuchni. Zaraz wrócimy, Bob.
Nie ma sprawy.
Suzy czuje od niego alkohol.
Wypił parę piw z kolegami, co z tego?
On wie, że nie tolerujemy alkoholu, a mimo to przychodzi tu w takim stanie. On nie szanuje naszych zasad.
Porozmawiam z nim, mamo.
Jesteś pewna, że chcesz za niego wyjść? Mimo że pije?
Tak, mamo. Ja go kocham. dwudziestego ósmego grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku wzięliśmy ślub w naszym kościele. Pięć dni później Bob wrócił do swojej bazy w Fort Hood w Teksasie. Potem przeniesiono go do szkoły w Fort Knox, na tyle blisko, że na weekendy mógł przyjeżdżać do domu. Mniej więcej w tym samym czasie ukończyliśmy każde swoją szkołę, a potem przeprowadziliśmy się do Teksasu. W tym czasie byłam już w ciąży i zaczęły się pojawiać pierwsze problemy.
Nie rozumiem, dlaczego nie mogę sobie tego kupić.
Powiedziałem ci, bo nas na to nie stać.
Ale to mi będzie potrzebne, jak urodzę dziecko.
Jakoś się obejdziesz.
Och, ciągle muszę się obywać bez czegoś. Mam tego dosyć. Dlaczego zawsze ja muszę się poświęcać?
Zamknij się, Suzy, nie wiesz, co gadasz.
Nie zamierzam się zamknąć. A co, chcesz mnie zmusić? Bo jak mogłeś? I ty niby mnie kochasz?
Na pewno nie kocham twojego zrzędzenia.
Och, mam dosyć tego małżeństwa.
Mówiłem ci, żebyś się zamknęła.
Nie zniosę tego dłużej. Kiedy między nami było w miarę spokojnie, bawiliśmy się i to dość ostro. W czasie weekendów piłam razem z Bobem i jego kolegami. Nasza córeczka urodziła się z rudymi włoskami, takimi jak nasze. Kiedy Bob został zwolniony z wojska, wróciliśmy do Illinois i do naszego dawnego stylu życia. Bob znów pracował w fabryce zabawek. Przez te lata zupełnie zaniedbaliśmy kościół i zaczęliśmy coraz bardziej się od siebie oddalać. Bob unikał jak mógł wszelkich naszych rodzinnych spotkań i w końcu mama to zauważyła.
<laughs> Debbie rośnie w oczach.
<laughs> Jest słodka, nie mam z nią żadnych problemów.
A gdzie jest Bob?
A gdzieś w trasie z kolegami.
Coraz rzadziej go widujemy.
Chodzi własnymi ścieżkami, mamo, i robi co chce.
Zastanawiałam się, czy to nie z mojego powodu. Może, może go jakoś uraziłam, czy powiedziałam coś nie tak.
A.
Dlatego napisałam do niego list.
To nie twoja wina, mamo.
Nie odpisał. W końcu zadzwoniłam i zapytałam, czy dostał mój list i czy chciałby o tym porozmawiać. Powiedział, że robi to, co chce i nie jest zainteresowany moim sposobem życia.
No, to fakt.
Powiedziałam, że modlę się za niego.
<laughs> I co on na to?
<laughs> Że nie ma nic przeciw. Ale też niewiele go to obchodzi.
Nie jest tak źle, mamo. Troszczy się o dom, jest naprawdę dobrym ojcem. Kiedy Debbie go potrzebuje, zawsze jest przy niej.
Ale to jego picie.
Mamo, nigdy nie widziałam go pijanego. Nie zliczę, ile razy powtarzałam te słowa, mimo że jego alkoholizm coraz bardziej się pogłębiał. Zaczęliśmy żyć każdy własnym życiem. Ja odprowadzałam córkę do szkoły, a Bob przesiadywał w knajpach, pijąc i uprawiając hazard. W miarę jak się oddalaliśmy od siebie, nasze kłótnie stawały się coraz gwałtowniejsze. A im bardziej się kłóciliśmy, tym więcej pił. Ukrywałam siniaki przed rodziną tak długo, jak potrafiłam. Kiedy nasza córka miała piętnaście lat, zaczął ją zabierać ze sobą na swoje wyprawy. Późno wracacie.
No, to przecież prawie sto mil.
Ta chłodziarka jest cała w błocie, Bob. Postaw ją w zlewie. Pozwoliłeś Debbie pić piwo? Czuję od niej, że piła.
No, zaczyna się. Wiedziałem. No.
Bob, ona jest za młoda. Dobrze wiesz, że nie życzę sobie, żeby piła.
A ja piłem ze swoim ojcem, jak miałem czternaście lat. I nic złego mi się nie stało.
Debbie, idź do swojego pokoju.
Daj jej spokój.
Nie pozwolę, żebyś sobie z niej robił kumpla od butelki. Ani mi się śni.
Zamknij się.
Mam cię serdecznie dość.
Masz mnie dość?
Bo co? Bo co? Bo, bo lubisz wszystkim życie układać po swojemu, tak? Wszystko pięknie wysprzątać. Bardzo, bardzo, bardzo proszę. Będziesz miała coś do sprzątania.
Bob, Bob, przestań!
O! O!
Bob, zostaw mnie! Puść mnie! Ty! Byliśmy małżeństwem już od osiemnastu lat, kiedy zaczęłam negocjować z Bogiem. Pewnie to znacie. Zrobię to, Boże, jeśli Ty zrobisz coś dla mnie. Duchowe nauki, które otrzymywałam jako dziecko, zaczęły coś we mnie budzić. Szczególnie w niedzielę, kiedy siedziałam sama w domu. Nasza córka udzielała się w grupie młodzieżowej w pobliskim kościele, więc ja też zaczęłam tam chodzić na niedzielne nabożeństwa. To był duży kościół, więc mogłam niepostrzeżenie wśliznąć się i wyjść. Kiedy córka miała siedemnaście lat, któregoś dnia odebrałam telefon, którego boi się każdy rodzic. Debbie miała wypadek. Przekoziołkowała samochodem Boba. Zaczęłam się modlić. Samochód Bobiego nadawał się na złom, ale Debbie wyszła z tego nawet niedraśnięta, a ja wiedziałam, że to Bóg ją ochronił. Teraz musiałam konsekwentnie spełnić obietnicę, którą złożyłam Bogu. Następnej niedzieli, kiedy pod koniec nabożeństwa padło zaproszenie dla tych, którzy chcieliby oddać życie Bogu, podeszłam do ołtarza. Otrzymałam Boży pokój i siłę, która pozwoliła mi odwrócić się od grzechu. Mimo tego następny rok był najgorszy w moim życiu. Im bliżej byłam Boga, tym trudniejsze stawały się kontakty z Bobem. Nasze życie zamieniło się w koszmar. Kiedy zmarł ojciec Boba, poszłam do naszego adwokata, żeby uregulować sprawy majątkowe.
No, wystarczy, że teraz Bob podpisze te papiery i sprawę będziemy mieli praktycznie załatwioną.
Dobrze, ile jestem ci winna?
Wiesz, słyszałem, że Bob wystawił kilka czeków bez pokrycia.
Wiem, Dave, wypiszę ci z mojego konta. Musiałam założyć oddzielne, żeby mieć na własne potrzeby.
Czy on gra hazardowo?
Tak.
O.
A między jedną grą a drugą piję, znęca się nade mną i nie wiem, jak długo to wytrzymam.
Aż tak źle?
Pewnej nocy o mało go nie zabiłam. Gdyby spróbował jeszcze raz, nie wiem, zastrzeliłabym go.
Był pijany.
Tak.
Suzy, a musisz coś z tym zrobić, bo inaczej jedno z was ocknie się w więzieniu, a drugie będzie martwe. Albo ty go zabijesz, albo on ciebie.
Wiele razy groziłam mu rozwodem, ale nigdy nic w tej sprawie nie zrobiłam.
Myślę, że to byłoby najlepsze wyjście. Hmm.
Dobrze, przygotuj papiery. Nie mam pojęcia, jak mu o tym powiem.
Nie musisz. Urząd wyśle je pocztą.
Suzy?
Tu jestem, mamo.
Co się stało?
Rozwodzę się.
A dlaczego?
Ja już nie mogę tak dłużej. To straszne, mamo, bo Bob mnie pobił.
Widziałam, że pije, ale nigdy nie mówiłaś, że się nad tobą znęca.
Ach, co by to dało? Nie mam na to żadnego wpływu, nikt nie ma. Przepija wszystkie nasze pieniądze, wynosi już nawet rzeczy z domu.
Och, Suzy, wolałabym, żebyś poczekała, aż Bóg go zmieni, ale...
Och, mam taką koleżankę, która też cały czas powtarza, czekaj i módl się.
Bo to prawda.
Och, mamo, ty nie wiesz, jak to wygląda. Potem jak oddałam życie Chrystusowi, myślałam, że wszystko się jakoś ułoży, ale im, im więcej czytałam Biblię, im bardziej się zmieniam, tym jesteśmy dla siebie coraz bardziej obcy i coraz bardziej ze sobą walczymy. On nawet Debbie podsuwa alkohol.
Tak się za niego modliłam.
A ja już przestałam. Nasz adwokat przygotowuje papiery.
Budowaliśmy dom i właśnie byłem na budowie, kiedy urzędnik podjechał i podał mi papiery. Byłem tym tak zmęczony, że mi nawet nie zależało. Chciałem tylko, żeby skończyły się nasze kłótnie. Poszedłem do domu i zacząłem pakować ubrania i antyki, kiedy weszła Sue. Dostałem dzisiaj papiery rozwodowe.
Nie potrafię już dłużej tak żyć, Bob.
Moglibyśmy o tym pogadać, co?
Nie, nie ma o czym.
To ty tak uważasz. Przeżyliśmy razem prawie dwadzieścia lat, a ty... Ty chcesz to tak po prostu przekreślić. Ty podobno jesteś chrześcijanką.
Ja po prostu chcę zacząć normalnie żyć. Ale ciebie nie interesują przecież moje potrzeby.
A co z Debbie? To ty wszystko zniszczyłaś. Myślisz, że jesteś lepsza ode mnie, prawda? Więc pozwól, że ci coś powiem. To, że ktoś chodzi do kościoła, nic nie znaczy. W każdym razie ciebie na pewno nie zmieniło na lepsze.
Przykro mi, Bob.
Chyba się zabiję. Nie mam już po co żyć. Pożałujesz, że tak załatwiłaś tę sprawę.
Bóg pomógł mi trochę go uspokoić, także mogłam wyjść do mamy.
Policja przyjechała.
Ktoś wzywał pomocy?
Usłyszałam strzał, jestem pewna, że to strzelał mój mąż. Jest pijany i ma broń. Kiedy wychodziłam, to groził, że się zabije.
Czy on wie, gdzie pani jest?
Tak, powiedziałam, że wychodzę do mamy.
W porządku. Muszą panie stąd wyjść natychmiast. Macie dokąd pojechać?
Tak, możemy przenocować u znajomych.
A więc proszę tak zrobić. Pani może ewentualnie zadzwonić do schroniska dla maltretowanych kobiet. Będzie pani mogła się tam zatrzymać, dopóki sprawy się nie unormują. On absolutnie nie może się dowiedzieć, gdzie pani jest, niezależnie od tego, co by się działo. Jak tylko stąd wyjdziecie, pójdę i sprawdzę, co się tam stało.
Boże, proszę, ochraniaj go, dopóki nie zda sobie sprawy, kim ty jesteś.
Aresztowano mnie i oskarżono o nieostrożne postępowanie z załadowaną bronią. Ale kiedy tylko udało mi się wyjść za kaucją, poszedłem pić i o mało co nie zostałem ponownie aresztowany. Wróciłem do pustego i ciemnego mieszkania. Zaczęła się rzeczywistość. Już o szóstej rano zacząłem pić i piłem przez cały dzień aż do późnej nocy. Nie mogłem wytrzymać w domu, mój umysł błądził gdzieś daleko stąd. W końcu wyjechałem do Terre Haute w Indianie. Po drodze zatrzymałem się, żeby wypić piwo, ale po raz pierwszy w życiu nie smakowało mi, więc wyrzuciłem butelkę. W ciężarówce otworzyłem następną i znowu to samo. Piwo smakowało jak woda z kałuży. Nie mogłem skupić się na pracy, do domu wracałem jak zombie. Czułem w sobie coraz bardziej palące pragnienie Boga, który mógłby mnie zmienić. W końcu postanowiłem porozmawiać z moją teściową. Nie było jej w domu, więc zostawiłem kartkę w drzwiach. Następnego dnia zadzwoniła. Halo?
Bob, prosiłeś, żebym zadzwoniła.
Tak, Topi.
O co chodzi?
Obiecałaś, że pomodlisz się ze mną, jak będę gotowy, żeby przyjść do Boga. Jestem gotowy.
Naprawdę tego chcesz, Bob?
Tak. Zawsze byłaś w porządku, Topi. Potrzebuję Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. Zdałem sobie z tego sprawę wczoraj, wracając do domu. Ale nie wiem, jak trzeba się modlić, ani co zrobić, żeby zostać zbawionym. Strasznie narozrabiałem. W moim życiu i w życiu mojej rodziny.
Daj mi trochę czasu. Zadzwonię do ciebie, Bob.
Halo?
Suzy, właśnie rozmawiałam z Bobem. Był u mnie i zostawił kartkę w drzwiach z prośbą o telefon. Znalazłam ją dzisiaj rano, kiedy przyjechałam tam ze ślusarzem, żeby zmienić zamek. On mówi, że... że chce przyjąć Jezusa.
Nic mnie to nie obchodzi.
Suzy powiedział mi, że jest na to gotowy.
Mamo, możesz w to wierzyć, jeżeli chcesz, ale ja już podjęłam decyzję. Nie było to łatwe, więc tym bardziej nie zamierzam do tego wracać.
Nie chciałabyś chociaż z nim porozmawiać?
Nie.
Suzy, chcesz tak łatwo dać się pokonać diabłu?
Mamo, to nie ty byłaś bita przez niego i wyzywana od ostatnich. Jestem już tym zmęczona.
Nie można mu odmówić pomocy w modlitwie, kiedy o to prosi.
Oczywiście, że nie. Więc zajmij się tym, jeśli chcesz, tylko radzę, żebyś nie spotykała się z nim sam na sam. Kto wie, co zrobi, kiedy będzie pijany.
Nie boję się, Suzy. Pan Bóg będzie ze mną.
Moja teściowa zadzwoniła i umówiła się ze mną na następny ranek w małym kościółku za miastem. Przyszła z pastorem i kimś jeszcze.
Bardzo wam dziękuję, że chcieliście się ze mną spotkać.
Usiądźmy.
Suzy nie mogła przyjechać, przykro mi.
Kocham ją, Topi, i kocham też Debbie. Bardzo żałuję, że zniszczyłem nasze małżeństwo. Jestem gotowy zrobić wszystko, żeby odbudować naszą rodzinę.
Bóg kocha cię bardziej niż ty mógłbyś kochać swoją rodzinę, Bob.
On też chciałby widzieć waszą rodzinę pojednaną, ale ty, jeśli naprawdę chcesz uratować wasze małżeństwo, potrzebujesz Jezusa, żeby tobą pokierował.
Uświadomiłem to sobie wczoraj, jadąc samochodem. Zatrzymałem się i wylałem całe piwo do kanału. Wiem, że potrzebuję Jezusa i nie mam już ochoty na piwo.
To dobrze.
Pastorze, chciałbym przyjąć zbawienie, ale nie wiem, nie wiem, jak to zrobić.
Tak?
Dlatego zadzwoniłem do Topi, ponieważ wiem, że od wielu lat modliła się za mnie.
A wiesz, o czym jest Ewangelia, Bob?
Wiem, że muszę przyjąć Jezusa jako Zbawiciela i że muszę przestać pić.
Jezus pomoże ci to zrobić, bo On przyszedł po to, aby niszczyć dzieła diabelskie. Szatan chce zniszczyć ciebie i twoją rodzinę, a Jezus przyszedł po to, żeby cię zbawić. Bo nie posłał Bóg Syna, aby świat potępił, ale aby świat był przez Niego zbawiony.
To co powinienem zrobić?
Musisz przyznać, że jesteś grzesznikiem.
To mogę powiedzieć na pewno.
Czy wierzysz, że Jezus umarł na krzyżu za twoje grzechy, żeby wykupić dla ciebie zbawienie?
Wierzę.
W takim razie musisz tylko poprosić Boga o przebaczenie, powołując się na to, co zrobił dla ciebie Jezus. Nie możesz zrobić nic, żeby zasłużyć sobie na zbawienie i nie możesz nic dodać do tego. Zbawienie jest czystą łaską, którą otrzymujemy od Boga. Czy chciałbyś się teraz pomodlić?
Tak.
Więc uklęknijmy teraz przed ołtarzem i mów do Boga własnymi słowami.
Kiedy modliłem się, prosząc Boga o przebaczenie, czułem, jak spływa ze mnie okropny ciężar grzechu. Było to siódmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku i od tego czasu nigdy więcej nie tknąłem alkoholu. Pokój, jaki zapanował w moim sercu, był dla mnie czymś niesamowicie kojącym, ale długo jeszcze musiałem przekonywać moją żonę, że naprawdę się zmieniłem.
Tak, słucham.
Suzy, Bob przyjął dzisiaj Chrystusa.
No, to miło, ale nie myślisz, że to jakaś kolejna jego sztuczka.
Nie, to była szczera modlitwa, jestem o tym absolutnie przekonana i wiem, że nie muszę dłużej modlić się o jego zbawienie.
Nie wierzę w to, mamo.
Zadzwoń do niego i sama się przekonaj, on teraz nawet inaczej wygląda.
Może później przejadę się obok domu i zobaczę, czy nie wyszedł znowu do baru.
Daj mu szansę, Suzy, on bardzo kocha ciebie i Debbie.
Czas pokaże, mamo.
Kilka dni później udało mi się skontaktować z Suzy w pracy i zgodziła się spotkać ze mną w kościele w obecności pastora. Po paru minutach pastor przeprosił nas i zostawił samych.
Od pierwszej chwili, jak tylko cię zobaczyłam, wiem, że się zmieniłeś. Masz teraz w twarzy coś jasnego.
Koledzy w pracy mówią, że wyglądam dziesięć lat młodziej.
W nocy przejeżdżałam obok domu i widziałam, że jesteś. Nie poszedłeś do baru.
Nie muszę już pić, Suzy. Zupełnie mi przeszło. Mam wielki dług u twojej mamy za te jej codzienne modlitwy przez tyle lat.
Wiesz, ja też przez te wszystkie lata musiałam cię znosić.
Przykro mi, kochanie. Ja spróbuję to nadrobić, jeżeli dasz mi szansę.
Bob, co spowodowało tę zmianę?
No, pojęcia nie mam. To chyba jednak musiały być te modlitwy. Inaczej nie umiem sobie tego wytłumaczyć. Twoja mama mi powiedziała, że modliło się za mnie wielu ludzi na całym świecie. W niedzielę, jak wracałem do domu, byłem tak spięty, że musiałem się zatrzymać i wylać całe piwo. Wiedziałem, że tylko Jezus może mnie zmienić, a ja bardzo chciałem się zmienić.
Dzięki Bogu. Tak się cieszę, że jesteś zbawiony.
Teraz wszystko będzie inaczej, Suzy.
I było inaczej. Bóg odnowił nasze małżeństwo, a Bob stał się jego wiernym sługą. Przez ostatnie szesnaście lat zaangażowany był w różnego rodzaju działalność misyjną. Pomagał w budowie i remoncie kościołów, opowiadał innym o swojej wierze w Boga. Niestety lata, kiedy szamotaliśmy się ze sobą, negatywnie odbiły się na życiu naszej córki. Przez te szesnaście lat modliliśmy się, aby poznała Boga. I wreszcie w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku Bóg odpowiedział na nasze modlitwy.
Mówisz, że Debbie opowiedziała dzisiaj swoje świadectwo?
Tak, tak, i to był najpiękniejszy prezent na Dzień Matki, jaki kiedykolwiek dostałam.
Wyobrażam sobie, co czułaś.
Powiedziała, Kościół może cię zawieść, przyjaciele mogą cię zawieść, nawet rodzice też mogą cię zawieść, ale ja zaufałam temu, który nigdy mnie nie zawiedzie.
Ma rację.
O tak.
Jezus to przyjaciel, który jest bliżej ciebie niż twój własny brat.
Nigdy na nikim nie powinniśmy stawiać kreski. Zresztą ty wiesz o tym najlepiej. Modliliśmy się za nią tyle lat.
Mm, prawie tyle, ile ja modliłam się za Boba.
On zawsze, kiedy opowiada swoje świadectwo, dziękuję Bogu za twoją wytrwałość, mamo.
Bóg jest wierny. On nie chce, aby ktokolwiek zginął, więc stale nam przypomina, że mamy dawać świadectwo i modlić się za innych.
A wiesz, Bob poznał ostatnio jakiegoś alkoholika i modli się za niego.
Jestem pewna, że Bóg go wysłucha.
W Ewangelii Jana, rozdział dziesiąty, wiersz dziesiąty, Jezus powiedział: Złodziej przychodzi tylko po to, by kraść, zarzynać i wytracać. Ja przyszedłem, aby miały życie i obfitowały. Chcę wam powiedzieć, że Boże Słowo jest wierne i prawdziwe. Tak naprawdę nie żyłem, dopóki nie poznałem Chrystusa. Jeśli ktoś z was chciałby narodzić się na nowo, uwolnić się od swoich grzechów, niech pomodli się teraz ze mną. Panie Boże, potrzebuję Twojego przebaczenia, za które Jezus zapłacił na krzyżu. Wierzę, że On umarł za moje grzechy. Wierzę, że powstał z martwych, a teraz wejdzie do mojego serca, aby pomóc mi żyć dla Ciebie. Dziękuję, Boże, za Twoją nadzwyczajną miłość i łaskę. Dziękuję Ci, Jezu, za to, że dałeś mi życie wieczne.